Elo, elo, tu Audi, to jest um, drugi odcinek z przyrody, ale w symulatorze farmy dwa tysiące piętnaście. Więc tu mamy ul. Tak, pszczoły se. Nie da się wejść. Kolejną rzeczą są panele elektryczne, które dają, da się na nich zarabiać. Energia jest. Kolejną rzeczą to jest, to jest szklarnia salata. Sa, sa, y, tak, szklarnia na sałatę. Tak to wygląda. Czekajcie. Y, nie wiem, jak tu coś posadzić. Dobra. Tu obornik wrzucamy, tu jakiś nawóz. Prawdopodobnie. O, tak to fajnie wyglądało, ale dobra. Kolejną rzeczą to jest na szklarnia na pomidory. Też bardzo fajna. Drzwi otwierane. Też. <laughs> Dobra. Wyjdziemy może już. Tak, też jest na obornik. Łopata czy szpadel też. Znowu woda czy nawóz. Strumyczek wody, który nigdy się prawdopodobnie nie skończy. Um, drzewa. Drzewa. To jest drzewo. Czekajcie chwilę. To jest drzewo. Topola. To jest topola. To jest dąb. Dąb to jest bodajże. To jest, nie, jesion to nie jest, ale to jest ko, lo, klon, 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 tam dalej klon, klon. No, tu się nie da w tym przypadku wejść na drzewo. Dalej jest najwyższe drzewo w grze, a to jest, czekajcie, muszę tu wejść. A wiecie co? Um, zaraz do was wrócę. To jest jodła. To jest brzoza. A to jest jesion. Tak wygląda jesion. Więc jak to popatrzyliśmy, teraz ja muszę kupić. Nie no, to sprzedać. Oj.
osiemnaście złotych. Teraz muszę posprzedawać, bo chcę coś kupić. Eee, nie mogę sprzedać. Trzeba oddzielnie. Dobra, mam sto siedemdziesiąt trzy złote i dobra. Kupujemy, no nie wiem, niebieską przyczepkę na przykład. I to też szaleje w ciągniku. Ciągniki. Ten porządny traktor kupić. Ym, więc to, to jest ładnie tu. Trzeba się sprzedać. Ach, dobra. Mamy o, masakra, ile pieniędzy. I za te pieniądze kupię se Lamborghini. Nieprawdziwe, tylko ciągnik Lamborghini. Ja przyciszę. Dobra. Polecam ten traktor. Bardzo fajny. No nie fajny, ale ciekawy. No i szybki nawet, mogę powiedzieć. Więc jedziemy. sześćdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Jest dobrze. E, jedziemy, jedziemy. Dobra. Podjedźmy. I mamy też rodzaje. Um, no w silosach mamy rodzaje nasion. Jest pszenica, jęczmień, rzepak, kukurydza. I to wszystko. Dalej tam są. Tu są. Nie, traktor nie mi w buraki. Czekajcie, czy te teksturki się różnią? Czekajcie chwilę. Bo ja już nie odróżniam, nie wiem. A, czyli tu są kartofle, kartoflaki. A tu są buraki, prawdopodobnie. Więc dobra. Pewnie chodziło im o nawóz, bo to jest nawóz. O, nie zahaczyłem. Kury. Stój! Dobra, stój. Kupmy kury. Wiecie co? Kupimy pa po parę rzeczy. Owce, kury, koguty, krowy. Owce.
Ile? Trzy, trzy, dwie. A! Kupić. Kupujemy, kupujemy i kupujemy. Dobra, starczy. No i widzicie, kury się pojawiły. Odgłosy kur są. Oj. Nie to, co trzeba. Słychać odgłosy kur. Czyli to są prawdziwe kury, nie jakieś roboty. Kura. Więc dobra. My to sprzedamy, bo to jest tak wolne, że my nigdy chyba tym nie dojedziemy. A kupimy na przykład Lizarda koloru żółtego. Jak słońce. Silnik pięknie pracuje. Ręcznym, dobra, zobaczmy sobie mapę. Gdzie my jesteśmy? Krowy są na... Ja zawsze muszę w coś walnąć. Dobra, to jedziemy do krów czy owiec. Te, ten lizard jest naprawdę szybki. Osiągnąłem nim sto kilometrów na godzinę i mi achievementa nie zaliczyło. Wytyfy takie. Takie wytyfy. Dobra. Spadamy. osiemdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Jestem ciekawy, jak tu można osiągnąć tysiąc kilometrów na godzinę. O, są krowy. Wjedziemy do nich. Pokażę wam od razu sposób, jak wjechać do krów. Wbijacie się po prostu w to. Ja się właśnie powiesiłem. Za jakie grzechy? Ech, <laughs> taka dziwna sytuacja, ale dobra. Da się wjechać tylko z rozpędu. Jest krowa. Słychać jak je krowa. Więc dobra. Widać jak idzie. No więc dobra. Ehm, teraz Lizard nas... O, może. Może wyjedzie mnie. Się powiesiliśmy na maksa. Dobra. To jeszcze raz kupimy inny kolor. Na przykład jasny zielony. Dobra. Teraz pojedziemy do owiec, bo ja jeszcze nigdy u owieczek nie byłem. Gdzie jesteście pasożyty?
Z wełną. Uuu. Nie widzę owiec. No to ja... Co to jest? Czemu nie ma owiec? Na mapce. Widziałem tylko pasożyty na nim, no i co? O. Mam też... Czekajcie. Nie. Mamy też prognozę po, e, prognozę pogody. Dzisiaj jest poniedziałek, więc e, słoneczko. Wtorek. Minus jeden chyba lub na plusie. Nie wiem, ale ładnie. A w niedzielę będzie lać. <laughs> jedenaście, dziesięć godzin. Kto by spędził przy tej grze dziesięć godzin? Ja bym się zanudził na śmierć. Ale dobra. Kur. Kury. Kury, koguty. Dobra. Gdzie są owce po pierwsze? Nie, drugą mam bić. Chyba owiec nie ma na tej mapce, a jak nie ma, to ja jestem zdenerwowany, bo nie widzę owieczek. O, ym, tu nie byłem, nie widziałam tego. Ale chodzą te maszyny. One tu ropę chyba wyciągają. Nie wiem, co one robią, ale chyba ropę wyciągają. Dobra, owce gdzie są? Owce do ciasnej. Ej, nie ma owiec chyba na tej mapce. <laughs> Dobra, to w sumie pojedziemy poszukać owiec. Um, owce. Ja zaraz do was wrócę. Dziwna sytuacja. Jechałem sobie, jechałem, a nagle wjechałem na domek jakiś. Ale dobra. Pod górkę. Więc jeszcze nie znalazłem. I więc do was wrócę, jak znajdę. Na razie. Jestem i sorry, bo przez tam, tam gdzie ścinałem drzewa, nie zapisałem serwa. Więc jestem na tym serwie, nic, no wszystko stare. Dobra, um, lecimy. Gdzie, gdzie tu były owce? Gdzie tu owce? Jest biała owieczka! Normalnie krowa jak lol, takie, takie lol. Krowa normalnie. Hmm. Kolejna owca. Patataj.
Jest w końcu, czy żujesz? Dobra, bo zaraz mi z główki da. Ale ona gruba. Co to jest? Na nóg nie ma. <laughs> Me. Łowce! Ja się ich trochę boję. Jezu, jeszcze ta, ta wyskoczyła. Dobrze, za... Wełna! Trzeba przyjechać z pychaczem po wełnę. Palety, palety z wełną, dobra. I to będzie koniec naszego odcinka. Gdzie są owce do owiec sam? Więc ja się żegnam z wami i nasza krowa, krowa, nasza owca też się żegna z wami. Ją nazwiemy jak? Dobra, dwa, bez nazwisk. Więc ja się żegnam z wami i nasza owca, więc na razie siema.